Real Madryt oczywiście na biało-bordowo-granatowych kostiumach, Barcelona i za moment startujemy z klasykiem numer 250.
Patrzmy.
Teraz próbują Katalończycy rozerwać defensywę Realu. Robert Lewandowski, Lewandowski! Słupek, jeszcze dobitka nad bramką Alejandro Balde, ale to jest pierwszy poważny sygnał. Za moment Pedri kopnie piłkę w pole karne, Araujo nie sięgnął.
Ale bardzo groźne wejście.
Jeszcze kto zbierze tę piłkę, znów Balde! Razu wszedł w pole karne Vinicius, zagranie na Benzemę! Benzema obok bramki.
No to już po szansie dla...
Barcelony, teraz centra Lewandowski. Przez środek Luka Modric, Benzema! Benzema! Lubi patrzeć, jaka jest granica poszczególnych piłkarzy! Gavi! 1-0 prowadzi Barcelona, 33 minuta. Dali się zaskoczyć królewscy.
Ależ to
Ousmane Dembele wchodzi w pole karne, odegranie za plecy. Wyższym piłkarzem Ousmane Dembele, że tej piłki nie sięgnął. Araujo. Pedri, jak to rozwiąże? Pedri, Thibaut Courtois, Dembele, Ousmane Dembele, pole karne. Piąta minuta. Busquets. Frenkie de Jong zdążył zagrać do Gaviego. To jest świetna szansa dla Barcelony. Gavi, Gavi, Lewandowski! 2-0, Robert Lewandowski. Vinicius, Vinicius, pole karne, przypilnował. Ruszył Robert Lewandowski, pokazał, gdzie chce dostać piłkę. Zagranie do Dembele! Przyspieszające. Ousmane Dembele, Ousmane Dembele jeszcze próbował atak. Robert Lewandowski, Eder Militao będzie naciskać do samego końca. Robert Lewandowski. Krótko rozegrany korner. Ousmane Dembele, Ousmane Dembele. Vinicius, pole karne, Vinicius. Zagranie do Benzemy i wrócił do strony Gavi. Zagrana piłka do Gaviego. Gavi, pole karne, jeszcze piłka na drugi słupek i jest 3-0. Pedri, Pedri, Pedri.
Zabawiły się te dzieciaki Barcelony.
Już piłka kopnięta w pole karne, tłoczno była. Barcelona nie dopuszcza do strzału na bramkę Ter Stegena. Piłka odchodząca, Nacho. Ousmane Dembele do środka, jednak nie do prawej nogi. Dembele pole karne. Go. Część operujący z lewej strony po wejściu Rodrigo! Strzela! Benzema ucieka mu na zamach Karim Benzema. Tu Marco Asensio, Marco Asensio. Sergio Busquets, Robert Lewandowski, Lewandowski! Zagrał jeszcze do boku, Dani Ceballos położył rywala, Ceballos, Benzema! Broni Ter Stegen jeszcze raz! No i jest trafienie Karima Benzemy.
Mają tego gola piłkarze Realu Madryt.
Kończy to spotkanie o Superpuchar Hiszpanii. Barcelona wygrywa z Realem Madryt 3-1.